Witajcie, moi drodzy widzowie, patch 5.2.3. Tutaj mamy w większości zmiany wyglądowe, czy tam animacje, ale też są zmiany odnośnie karawan, zmiany odnośnie walki z botem, więc tutaj omówimy takie najważniejsze rzeczy, takich rzeczy odnośnie animacji to nie będę omawiał, bo moim zdaniem to jest szkoda czasu. Najważniejsze rzeczy, co mamy tutaj z kampanii z General Gameplaya, to jest coś takiego, że komputer jak nam atakował zawsze te osady, no to przesuwał się czasem bardzo daleko, co moim zdaniem powinno być raczej zmienione i właśnie tutaj jest to zmienione, bo potem mogliśmy nawet nie dogonić tego komputera z tego względu, że on naprawdę daleko uciekał. Tak samo powinni moim zdaniem zmienić, jak atakujemy lorda, że on czasem po prostu próbuje uciec i przesuwa się tak daleko, że nawet nasz bohater, mimo że idzie na pełnym ruchu, nie może po prostu go dogonić. To jest moim zdaniem też do zmiany, mam nadzieję, że to też zostanie zmienione. Naprawiony też problem z Slaanesha, jak sobie tutaj zauważycie, bo Slaanesh miał coś tego typu, że jak korzystał z przyjemnej aktywności polowanie na przyjemność, no to mogło się te efekty po prostu wielokrotnie nakładać i to był taki, powiedzmy, większy problem. Jest też ulepszenie odnośnie Ikita Klawa Forbidden Workshop. Nie zapewnia już rozmieszczenia awangardy jednostką Warp Grinder, ponieważ już mają ten atrybut, ale to jest, wydaje mi się, taka pierdółka. Z takich następnych rzeczy tutaj mamy odnośnie Elektora Hochlandu. No to jest na tej zasadzie, że pozycja nie zapewnia już dwukrotnie premii do zasięgu ruchu. No jeśli ktoś gra dużo Imperium, no to może to oczywiście odczuć. Ja osobiście mało gram Imperium, więc dla mnie to nie jest jakaś ogromna zmiana. Też jest zrobiony efekt, że naprawiono problem, w wyniku którego efektu zapewniający odporność na bankructwo, czyli odporności na obrażenia od wyczerpania wpływały również na dezercję. Nie wiem, jakim cudem mogli to tak zrobić, no ale w takim razie tak było. Tutaj mamy omówienie karawan i bohaterów. To jest na tej zasadzie, że teraz bohaterowie mogą dołączać do karawan Kataju, będą miały po prostu zaklęcia lub umiejętności, jeżeli będzie to stosowane. Naprawiono właśnie problem, w którym ulepszenie czarownika, jeśli tutaj sobie zerkniecie, ulepszenie czarownika śmierci, czy tam na przykład Nurgla śmierci skutkowało uzyskaniem niewłaściwych cech, czyli złe cechy otrzymywał bohater, z tego co widzę. Też naprawiono problem, w którym przeznaczenia dla postaci Nurgla były nieprawidłowe stosowania dla czarownika chaosu Slaanesha. Czyli tutaj były jakieś delikatne zmiany względem gdzieś tam bohaterów, tych czarodziejów slaneszowych, nurglowych, że coś tam pomieszali względem umiejętności, które mogliśmy wybierać za punkty. A jeśli chodzi o takie najważniejsze rzeczy jak dla mnie, to jest tak naprawdę AI, czyli to, co tutaj mamy. Z AI są też takie zmiany, że teraz generał, czyli jakby lord, którego będziemy gdzieś tam atakować, będzie raczej starał się nie iść samotnie do ataku, co z drugiej strony przekłada się na to, że jednak będą utrzymywały te jednostki i zobaczymy też, jak to będzie w praktyce wyglądało, czy będzie się dało go na przykład wyciągnąć. To jest pewnie spowodowane tym, żeby jednak jak walczymy z komputerem, ta armia otrzymywała od niego te bonusy dyscypliny, te wszystkie bonusy, żeby jednak szybko nie dało się go pokonać. I jak to będzie dobrze działać, to jestem naprawdę zadowolony z tej zmiany.
Teraz kontrolowany przez AI Lord nie będzie już się wycofywał po zasadzce. To jest moim zdaniem dobre, tylko że tutaj jest też dodane, jeśli oczywiście ma duże szanse na wygraną. To jest dobre, bo czasem było można dzięki temu wykorzystać to, że komputer miał przewagę, a on się po prostu wycofywał, <laughs> więc jeśli ktoś z tego korzystał, to spoko, ale jak dla mnie to trochę właśnie ten błąd dobrze, że został tutaj skontrolowany i mam nadzieję, że to faktycznie zostało naprawione. Naprawiono również wyznaczanie ścieżek, jak sobie zauważycie, na niektórych mapach rzecznych, aby uniemożliwić AI próbę przekroczenia wody. Tu jest ogólnie dużo nawiązania jakby do tych map z wodą, więc akurat mapy z wodą mało gdzieś trafiałem i mało co walczyłem, więc tam nie zauważyłem jakichś ogromnych różnic. Naprawiono też rzadki błąd, w którym jednostki wroga kierowały się w stronę jednostek gracza. No nie wiem, o co tu dokładnie chodzi w tym, na jakiej to zasadzie, ale wydaje mi się, że jeśli tutaj słuchacie tego materiału i bardzo dużo toczycie walki, to może gdzieś tam trafiliście na jakieś bugi względem właśnie tego. Teraz posiłki AI czekają, znaczy dołączą do walki szybciej, jeśli główna armia jest zaangażowana w walkę wręcz. To jest spoko, że te armie mogą szybciej gdzieś tam dołączyć do tej walki. Moim zdaniem jeszcze powinni zrobić coś takiego, żeby bot sobie ustawiał lepiej te armie posiłkowe. Mimo wszystko, żeby przerzucał, nie wiem, na inną stronę, gdzie jednak tą armię posiada, żeby nie dało się go tak łatwo zablokować. Tak jak ja na przykład często grywam, często możecie zobaczyć na moich live'ach, że mi się na przykład łatwo blokuje komputera, jego posiłki, stawia się po prostu armię po całej długości, gdzie przyjdą posiłki i szczerze powiedziawszy, no on straci całą armię, więc to jest moim zdaniem do poprawy, żeby nie było możliwości wykorzystywania tego. Wiadomo, jeśli można coś takiego wykorzystywać, to czemu nie? Ja staram się wykorzystywać rzeczy, no też do oczywiście jakiegoś rozsądku, no ale no niestety tutaj wydaje mi się, że tego brakuje i jakoś powinni zrobić jakiś kalkulator, przeliczenie możliwości, żeby jednak ta armia trochę lepiej skutkowała, co się też przełoży na to, że będą może lepiej automaty skutkowały, no bo automat oczywiście też ma znaczenie względem posiłków wroga, z której strony pewnie przyjdą, no zobaczymy, tylko to znowu może liczyć z jednej strony na lepsze, bo jeśli puścimy automat, to u nas nasza armia by ruszyła powiedzmy do przodu, a wróg by nam wszedł na plecy, więc tu może być trochę bardziej skomplikowana kwestia tego, ale no wydaje mi się, że wszystko da się <laughs> rozwiązać, tylko kwestia testów i jakoś da się to zrobić. Naprawiono też błąd, gdzie AI <laughs> próbował udać się do rzeki, gdy wróg był po tej samej stronie. Naprawiono też, że broniący się przegrupowuje. Okej, czyli naprawiono błąd, w którym broniący się AI stale się przegrupowywał w bitwach lądowych, czyli on się, wydaje mi się, że chodzi o to, że się obracały jednostki, gdy próbowaliśmy ich flankować, przez co on się odsłaniał i mogliśmy go łatwiej załatwić. Wydaje mi się, że to o to chodziło. Mam nadzieję, że o to chodziło. Jeśli nie i ktoś ma jakieś inne sugestie, to dajcie znać oczywiście w komentarzach. Teraz AI będzie próbowało synchronizować grupy szturmowe na rzece na podstawie pozycji gracza. No to jest w sumie spoko. Może będą teraz właśnie te oddziały bardziej się grupowały, bardziej flankowały nas, bo szczerze powiedziawszy one zawsze się w większości rzucają do przodu. Jedynie stara się flankować wilkami, kawalerią, no ale moim zdaniem komputer powinien starać się flankować każdą jednostką, a nie tylko kawalerią, bo wtedy spodziewamy się, że kawaleria będzie chciała nas flankować i na kawalerię się przygotujemy, a piechota to w sumie wywalona, że piechota nam nic tam nie zrobi, a czasem ta piechota jest mocniejsza. Więc <clears throat> jeśli tutaj chodzi jeszcze wcześniej, jeśli gracz bronił się tylko w jednej lokalizacji, a jej traciło jednostki, podczas gdy te przekraczały w innej lokalizacji, nie brał udziału w walce. To jakiś większy błąd z tego, co widzę. No moim zdaniem omówiłem tutaj najważniejsze rzeczy, bo nie będę tutaj omawiał właśnie UX-a i AX z tego względu, że to i tak nam nic nie daje, bo ja szczerze powiedziawszy nie pamiętam, czy kolejne 1000 jednostek miało tą animację, czy nie miało tej animacji, aż tak się na tym nie skupiam, a dla mnie są ważniejsze rzeczy typu kampanii, typu właśnie bitew, no bo to są rzeczy, które gdzieś tam widać, tak samo na przykład jakieś umiejętności dla czarodziejów, tak samo zarządzanie karawanami, że mamy dodatkowo te rzeczy w tych karawanach, tych lepszych czarodziei, te jakieś bonusy z mapy. To są dla mnie bardzo ważne rzeczy. No szkoda, że tutaj nie zwracają za bardzo uwagi na taki jakby gameplay standardowy, że ten chaos jest faktycznie za słaby na dany moment. Mam nadzieję, że tutaj ten DLC, który będzie odnośnie ogrów, zielonoskórych i tak samo Khorna, coś zmieni, bo inaczej będzie to wyglądało ciężko. No plus jest taki, że ten kolejny DLC to są orkowie, a orkowie są rozlokowani w większości na całej mapie, więc to jest duży plus, ale zobaczymy, jak to też w praktyce będzie. Dajcie znać, co o tym myślicie. Oczywiście zostawcie lajka, zostawcie suba i do następnego. Cześć, cześć, cześć!